Jako taki i inne sztuki wyższe przejęte przez tych, którzy wykonali zwycięski marsz marksistów na instytucje, to jest indoktrynacja, czyli to jest próba zawłaszczenia świadomości widza, nieświadomego tego, że przy pomocy sztuki jest indoktrynowany, zmienia mu się światopogląd i to jest w tej chwili bardzo konsekwentnie robione i trudno byłoby znaleźć dzisiaj w przestrzeni teatru publicznego, instytucjonalnego sceny, które zachowują się inaczej. Jest to oczywiście inspirowane na dwa sposoby. Po pierwsze finansowo, od po prostu, że inne prezentacje niż te, których oczekuje ten, który daje kasę, nie przejdą. Również nie przejdą takie projekty, kiedy się aplikuje o pieniądze na zrobienie czegoś w wymiarze sztuki wyższej, to te projekty muszą być dozbrojone w takie światopoglądowe działania i w takie klimaty, w takie wątki, które zapewniają prezentację tego, co świat lewacki, marksistowski dzisiaj preferuje.